Pod moim filmem, w którym reagowałem na mój stary utwór pod tytułem To Leon, zostawiliście ponad dwa tysiące łapek w górę. I stwierdziłem, że w związku z tym, skoro tak wam się spodobała moja reakcja, zrobimy sobie dzisiaj reakcję na mój kolejny, jeden z najpopularniejszych utworów, czyli Jestem Sandy. Leon jest najpopularniejszy, Sandy jest drugim pod względem popularności utworem. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej reakcji na moje pozostałe utwory, wielkie dzięki za każdą łapę w górę. Wasza aktywność jest po prostu dla mnie znakiem, że takie filmy wam się podobają i chcielibyście zobaczyć w przyszłości ich po prostu więcej. Moi drodzy, ja już mam otwarty e, utwór Jestem Sandy. Nie, to nie jest mój drugi utwór, to nie jest drugi utwór, jaki kiedykolwiek nagrałem, także e, natomiast pamiętam, że wiedziałem, że on będzie dosyć popularny, bo chyba pierwszy raz w Brawl Stars, jak ja grałem, wyszła nowa legenda. Sandy była chyba pierwszą legendą, która nie była od początku gry, a przynajmniej na pewno jak ja zacząłem grać w Brawl Stars, to w grze były e, Crow, Leon oraz Spike. Natomiast Sandy nie było. Sandy była, wiecie, nową legendą i ja pamiętam, że ja ją chyba kupiłem. To była taka legenda, że pojawiła się w sklepie oferta, nie wiem, czy sześćset gemów nie kosztowała. No i tutaj mamy ten moment nagrany z mojego konta, jak ja ją odblokowywałem. Dobra, e, lecimy sobie. W takim razie. Jest to utwór solowy, ale słaba jakość. Czekajcie, może zaraz... A, już przeskoczyła pewnie. W ogóle ten dźwięk jest mega super. Ten taki, który słyszycie teraz w tle. On jest bardzo charakterystyczny dla tego producenta, tak przynajmniej ja to jakby ja w ten sposób, tak mi się wydaje, że e, słyszałem to głównie w, w, u produkcjach TuneSeekera, tak jak widzicie tutaj e, jest jakby produkcja oznaczona, kto odpowiada za podkład tego utworu. E, no i mogę powiedzieć tylko tyle, że to jest ta, ta sama osoba, która e, odpowiada za podkład utworu o Leonie e, i mogę tylko powiedzieć tyle, że tak trochę likując, że aktualnie również działamy razem, także jeżeli e, dojdzie do jakiegoś nowego utworu, to również będzie to z tą samą osobą, także e, no, już więcej nie spoileruję. Super jest ten dźwięk.
Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać? Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy. Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył stojąc przed śmiercią jak mistrz Polikarp.
Okej, tu po kolei. No klasycznie, nie? Nie będę też opisywał skillów Sandy, bo zakładam, że wy wszyscy dobrze wiecie, o co chodzi ze z umiejętnościami Sandy. Wiadomo, ta piaskowa burza i tak dalej. Natomiast tutaj e, pierwsze takie powiązanie, które, które rzuciło mi się w oczy, to tutaj mówię, że... E, czekajcie. No tam z uśmiechem na twarzy mnie na arenie powitaj.
Tak, czekajcie, czekajcie, jak... Nie, ze smutkiem na twarzy, nie z uśmiechem, ze smutkiem, no właśnie. Bo zacząłem się zastanawiać, jak z uśmiechem i potem sobie pomyślałem, że dalej ten se- wers by nie miał sensu, nie?
Smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył stojąc przed śmiercią jak mistrz Polikarp.
I to jest śmieszne, znaczy śmieszne. Um, ja, jak mistrz Polikarp, chodzi tutaj oczywiście, nie wiem czy dalej to jest lekturą, rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią, e, jest to nawiązanie do jednej z lektur szkolnych. Jakoś tak mi utknęło w głowie, więc wrzuciłem tutaj takie nawiązanie. Jest taka książka, rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią, dlatego tu jest, kto by się cieszył stojąc przed śmiercią jak mistrz Polikarp.
Żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania.
O, i tu pierwszy taki... Pamiętam, że ludzie mi na to zwracali uwagę, bo jest po skończonej robocie chętnie wrócę do spania, a z tego co rozumiem, Sandy ma problem, żeby zasnąć. Tak mi się wydaje, że ja na początku myślałem, że to jest postać, która cały czas śpi, a wydaje mi się, że Sandy to jest postać, która cały czas właśnie nie śpi, jest senna, bo nie może spać. Tak mi się wydaje. A pamiętam, że jak ja to pisałem, to wydawało mi się, że to jest postać, która cały czas śpi. Stąd to wrócę do spania. <laughs>
Powtórzę to raz, jesteś dla mnie parodią przeciwnika. O takich jak ty nawet się nie potykam, tylko po prostu zmiatam z powierzchni ziemi. Zadzwońcie do NASA, wrogom funduje lot na księżyc.
Okej, no myślę, że tutaj nie ma jakiejś większej rozkminy. Nie, zadzwońcie do NASA, wrogom funduje lot na księżyc. W ogóle, w, moim zdaniem ten utwór jest gorszy od Leona. E, jest tutaj dla mnie dużo więcej takich e, takich fuck-upów, ja bym powiedział. Mm, na przykład, czekaj, czekajcie, tutaj.
Powtórzę to raz, jesteś dla mnie parodią przeciwnika.
O, zawsze mi się wydawało, że ten to jest trochę za długie. Powtórzę to raz i potem macie aż takie długie. Jesteś dla mnie parodią przeciwnika. Znaczy, nie brzmi to super źle, ale zawsze miałem tu taki zgrzyt, nie?
Jesteś dla mnie parodią przeciwnika.
Jeśli o to chodzi.
O takich jak ty nawet się nie potykam, tylko po prostu zmiatam z powierzchni ziemi. Zadzwońcie do NASA, wrogom funduje lot na księżyc. Pokażę wam wszystkim, co znaczy pustynia. Wyrywam wam serca, zróbmy sąd Ozyrysa.
Okej, no tutaj oczywiście pokażę wam wszystkim, co znaczy pustynia. I pustynia bardzo mocno mi się skojarzyła z Egiptem, a z kolei Egipt mi się skojarzył z mitologią egipską. Tak, jeszcze sprawdziłem, czy na pewno, w której istnieje coś takiego jak sąd Ozyrysa generalnie. No i tutaj mówię, że jak ktoś nie wie co to, to niech sobie otworzy Wikipedię. I tu ogólnie jest błędny wers generalnie, bo zaraz wam, zaraz wam opowiem, o co chodzi.
Nie wiesz co to? Otwórz sobie Wikipedię, dociskam piórko na wadze, marne twoje położenie.
No właśnie. Ja tutaj mówię, że jeżeli nie wiesz co to, to otwórz sobie Wikipedię. Generalnie idea, idea sądu Ozyrysa jest taka, że jak ktoś umrze, tak, to kładzie się jego serce na wagę, a po drugiej stronie, po drugiej stronie szali, chyba tak to można powiedzieć, Kładzie się piórko. Jeżeli ciężar e, serca będzie większy niż tego piórka, no to jest źle. <laughs> To znaczy, że tam, nie wiem, ciężar tych grzechów czy, czy czegoś takiego jest, powiedzmy, e, no, no, no po prostu, no jakby generalnie idea jest taka, że piórko powinno przewa- prze, prze, przeważyć serce, bo wtedy e, teoretycznie em, jakby, nie wiem, jest się, powiedzmy, e, no nie wiem, godnym wprowadzenia do ra- raju. Tak tu przynajmniej teraz e, prze, to sobie też czytam, nie? Bo nie, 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 nie wiedziałem, jak wam mam to dokładnie powiedzieć. W każdym razie tutaj powiedział, tutaj generalnie ja mówię źle, bo idea jest w takim razie taka, że jeżeli piórko przeważy serce, to z tego co rozumiem, e, można się udać do raju, tak? Według mitologii egipskiej. Natomiast ja tutaj potem mówię,
Wiesz co to? Otwórz sobie Wikipedię, dociskam piórko na wadze, marne twoje
dociskam piórko na wadze, czyli powoduje, że piórko na wadze przeważa serce, czyli yy, robię dobrą rzecz. <laughs> Rozumiecie? Ja, ja chyba ch- chciałem tutaj, pamiętam, powiedzieć, później to przekminiłem, zorientowałem się, że właściwie to powiedziałem źle, natomiast myślę, że nikt się tym nie przejął. <laughs> Tak mi się wydaje, że jakoś nikt się tym specjalnie nie przejął, ale ja napisałem nawet komentarz pod tym, że w sumie to się pomyliłem, bo no tak naprawdę dociskając piórko pomagałbym, tak? Powinienem dociskać serce. No wiecie, o co chodzi. A jak nie wiecie, to na Wikipedii sobie poczytajcie. To też ten sąd Ozyrysa, to też ze szkoły wiem, że coś takiego istnieje. Znaczy, że, że coś takiego mm, no jest, nie?
położenie. Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać? Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy.
O, napisów mi się chyba już tu nie chciało dodawać.
Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył stojąc przed śmiercią jak mistrz Polikarp, żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania. Wasz strach jest już praktycznie namacalny, zamieć tak gęsta, że nie podejmujesz walki. Ale jeśli chcesz, to spróbuj, chętnie to zobaczę. Uważaj jednak, bo już jestem za tobą, bracie. Teraz po prostu
Okej, to mi, to mi się nie podoba, ten fragment. Znaczy, uważam, że nie jest zły prywatnie, ale to jest spoko.
robocie chętnie wrócę do spania. Wasz strach jest już praktycznie namacalny, zamieć tak gęsta, że nie podejmujesz walki.
Ten moment jest spoko. To jest okej.
Ale jeśli chcesz, to spróbuj, chętnie
I tu już się coś zaczyna, coś jest nie tak, nie? Ale jeśli chcesz, to spróbuj, chętnie to zobaczę i zobaczę rymowane z bracie, w sensie, nie wiem, ja mam takie odczucie, że to jest jakiś taki bardzo prosty, mm, prosty rym, nie? Że jak ktoś ci powie, zrymuj mi coś do słowa zobaczę, to pierwsze, o czym pomyślisz, to bracie, pewnie, nie? W sensie, Albo nie, pomyślałem teraz, że co, co innego się rymuje, ale no chodzi mi o to, że mam takie odczucie, nawet jeżeli to nie jest prawda, że to jest taki, takie gorszego sortu połączenie, nie? Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Jeszcze tak jakby ledwo to zmieściłem potem.
Nie to zobaczę, uważaj jednak, bo już jestem za tobą, bracie. Teraz po
To, jakby ledwo to zdążyłem jeszcze przed, przed wiecie, przed rozpoczęciem kolejnej zwrotki jakby zmieścić.
prostu cię pokonam, przygniatając falą piachu. Nawet Hulk by nie wytrzymał, czując taki napór.
Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, czym, kim jest Hulk. <laughs>
Jestem trochę senny, więc proszę mi nie utrudniaj. Zrobię szybko swoje i wracam do łóżka. Prognoza na dzisiaj? Zamieć i wichura. Prognoza dla mnie to spokojny spacer po trupach, więc dobrze ci radzę, jeśli nie chcesz mnie spotkać, to lepiej odpal sapera niż na telefonie Brawl Stars.
Tutaj jest tak samo, nie wiem, czy wy to słyszycie, jest coś, coś powoduje, że ten, e, że ten wers jest za długi, ja przynajmniej mam takie odczucie.
Lepiej odpal sapera niż na telefonie Brawl Stars.
To Brawl Stars już tak wchodzi na sam koniec wersu, już tak... A, <laughs> jest coś, coś nie tak, nie, z tym wersem. Tak jakby chodzi mi o to, że całość nie ma jednolitego rytmu. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, to może jest tylko moje odczucie, nie?
Będę nawiedzał was w snach, nie tylko na jawie, jak zabójca Freddy Krueger, żywiąc się waszym strachem.
Okej, no... Nie wiem kto, bo pod poprzednim, pamiętam, że jak nagrywałem tą reakcję na Leona, to pisaliście mi, że kto nie kojarzy laleczki Chucky. Tak ludzie pisali, widziałem, że niektóre były takie komentarze, więc też nie wiem, czy jest sens tłumaczyć, kim jest Freddy Krueger, ale wytłumaczę. Freddy Krueger jest postacią z horroru, z bardzo popularnej, długiej serii horrorów. Podobnie jak laleczka Chucky jest to pewnego rodzaju klasyk. Horror nazywa się Koszmar z ulicy Wiązów e, i generalnie jest o, y, o jakby postaci, która właśnie nawiedza ludzi w snach i żywi się ich strachem, więc w sumie dlatego tutaj jest takie nawiązanie, że będę nawiedzał was w snach, nie tylko na jawie.
Stars. Będę nawiedzał was w snach, nie tylko na jawie, jak zabójca Freddy Krueger, żywiąc się waszym strachem. Zostanę koszmarem, którego nie zapomnicie, koszmarem, który w końcu odbierze wam życie. Jestem Sandy, nowa legenda w Brawl Stars, nowa i najlepsza, nie chcesz bliżej mnie poznać? Crow, Spike, Leon, możecie mi czyścić buty, o ile je zobaczycie w tej piaskowej burzy. Ze smutkiem na twarzy mnie na arenie powitaj, kto by się cieszył stojąc przed śmiercią jak mistrz Polikarp, żadnych pytań. Przechodzimy do działania, po skończonej robocie chętnie wrócę do spania.
Ale ładnie piłeczką trafiłem. <laughs> No i to jest końcówka tak naprawdę tego rapu. Wydaje mi się, tutaj nie było aż tak dużo nawiązań, jak jeśli chodzi o Leona. Wydaje mi się, że zwrotki były gorsze niż jeśli chodzi w utworze To Leon.
Natomiast moim zdaniem fajnie wyszedł tu refren i wydaje mi się, że to właśnie dzięki refrenowi ta piosenka jest moją drugą najpopularniejszą, bo na ten moment ma chyba ponad cztery i pół miliona wyświetleń. Także wydaje mi się, że w dużej mierze właśnie zasługuje to refrenowi. Znaczy, to jest zasługa refrenu. Możecie dać znać, co wy uważacie i która to jest wasza piosenka, jeśli chodzi o, wiecie, które, chodzi mi o to, którą, którą, które miejsce zajmuje ta piosenka, jeśli chodzi o moje utwory. Możecie w ogóle napisać w komentarzu, jaki jest mój ulubiony utwór, jaki jest mój ulubiony utwór, wasz, mój ulubiony utwór. Tak, jaki jest wasz, mój ulubiony utwór. Polski język jest czasami dziwny. <laughs> Dobra. No i słuchajcie, w sumie to tyle. Ja uważam, że ostatecznie ten utwór wyszedł naprawdę fajnie. Też cieszę się, że miałem okazję współpracować tutaj faktycznie z tym producentem, bo uważam, że ten beat jest również mega fajny i jakby beat, beat bardzo dobrze pasuje do refrenu, nie? W sensie refren jest, refren z tym beatem to jest po prostu cud, dlatego ponownie zdecydowałem się na współpracę z tą samą osobą przy okazji e, no, następnego utworu, jaki prawdopodobnie wypuszczę. Nie chcę mówić na razie kiedy, e, na pewno się dowiecie, jeżeli będziecie śledzili kanał, póki co nie chcę żadnych dat e, wrzucać, bo dopiero piszę tekst, więc to jeszcze może zająć trochę czasu, natomiast już prawie wszystko mam gotowe, także gdzieś tam powiedzmy działam w tym temacie. E, Dajcie znać, tak mówię, co wy uważacie. Ja mówię, że naprawdę spore, sporą zasługę tutaj e, odgrywa też beat. On powoduje, że ten refren jest ciekawy. Właśnie ten unikalny dźwięk w tle powoduje, że ten refren jest w miarę ciekawy. Tak, moje zwrotki są tu moim zdaniem trochę gorsze, natomiast to też jest trochę inny podkład, więc niż w Leonie. W Leonie było mi jakoś tak łatwiej, pamiętam, pisać te zwrotki. Tutaj było może trochę trudniej. Też musiałbym zobaczyć. Czekajcie, jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić. Nie wiem, czy to prawda, ale sprawdziłem teraz i chyba Sandy w Brawl Stars pojawiła się dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, a ten utwór jest z dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jeżeli ja to jeden dzień po zrobiłem, to, yy, to, to całkiem szybko. I to też poniekąd by tłumaczyło, dlaczego ten utwór jest tak popularny, bo wyszła nowa legenda, pierwsza chyba nowa legenda, tak jak mówię, nie chcę, nie chcę mówić, że pierwsza, wydaje mi się, że pierwsza, bo nie wiem, czy trzy legendy były od początku Brawl Stars, to już ktoś, kto grał od samiutkiego początku, musiałby się wypowiedzieć, ale wydaje mi się, że były trzy legendy od samego początku Brawl Stars i Sandy była właśnie pierwszą e, kolejną legendą, tak, która się pojawiła, czyli czwartą legendą. E, dlatego też myślę, że ten utwór był tak popularny, bo legend nie było dużo, legendy były mega hmm, rozchwyty, znaczy rozchwytywane, mega ciekawe. I legendy nie były też tak łatwo dostępne dla wielu graczy. Chociaż Sandy, tak jak mówię, Sandy pojawiła się w sklepie do kupienia za gemy. Ja chyba za sześćset gemów ją kupiłem, już nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam. Ode mnie, słuchajcie, to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli słuchaliście tego utworu kiedyś, zostawcie lajka, jestem ciekaw, ile tych osób, takich osób jest. Piszcie, jaki utwór kolejny. Widzimy się w następnych filmach na tym kanale. Cześć!